Witajcie dzisiaj na warsztacie. Dzisiaj troszkę będzie taki, może nie stolarski film, ale tam widzieliście, kto obserwuje, że tam zakupiłem rowery elektryczne. To jest mój, to jest od żony. Pozazdrościłem jej. Czego jej pozazdrościłem? A tej sztycy. To jest taka sztyca amortyzowana, zobaczcie. Ona no, daje jakąś tam komfort jazdy, ulgę dla kręgosłupa, tak. Zakupiłem na Allegro, zaraz Wam pokażę. U mnie widzicie, tego nie ma, zwykła, za chwilę ją wymontujemy, zobaczymy, czy w ogóle to spasuje. Przyszła do nas paczka. Poczekajcie, dam Was do statywu. Przyszła paczka z Allegro, tak jak mówiłem, zaraz Wam pokażę. Coś takiego. Widzicie cenę takiej firmy. Tutaj jest wymiar trzydzieści milimetrów. Już Wam się przyznam, że wcześniej zamówiłem, dałem ciała, bo tam dosłownie są setki milimetrów. Jak będziecie sobie dokupywać, to patrzcie na to, zmierzcie. Ja to zmierzyłem tak na oko, trzydzieści i tam dziewięć zamówiłem, trzydzieści przecinek dziewięć. W końcu wziąłem suwmiarkę i wyszło, że niby trzydzieści milimetrów jest u mnie, na równo. Dobra, ojej. Tu mam siedzenie takie, spróbuję sobie je założyć, będziemy musieli tutaj to przerobić. Zobaczcie, tak to wygląda. Dobra, we folii pokazuję. No taki, powiem Wam, odlew taki aluminiowy cały. Tu jest regulacja twardości naszej tej. Tutaj. Patrzcie, jak to jakieś minimum, coś tam i trzydzieści kropka zero zero, a miałem trzydzieści dziewięć i nie wlazło. Dobra, tu jest ten uchwyt, żeby przełożyć. Dobra, idę wymontować z naszego rowera. Poczekajcie sobie. Ach, kurde. Remontujemy to na szybko. To znowu będzie chwila prawdy. To po prostu tu będzie. No jest. Jest ok. Ale taki jakiś kurde delikatny luz. Myślę, że to klamra nam dociśnie. Ok. Wracamy na warsztat i spróbujemy sobie to zamontować. Dobra, tutaj dwie trzynastki, żeby uwolnić, uwolnić tą klamrę.
Musicie to, wiecie, rozkręcić. Chociaż jedną stronę zależy, bo nie wiem, jak to jest w sumie. Pierwszy raz to demontuję. Tą ośkę, o, idzie uwolnić. Tak, tak. Rozbebeszamy to. No i teraz czekajcie, bo się nie przygotowałem, nie mam imbusa tutaj. Nie chcę, żeby tutaj piszę sześć. No te sześć to takie małe trochę jest. Dobra, jak to będzie działać? Czyli to będzie jakby tył naszej sztycy. Czyli to byśmy musieli tutaj to troszkę popuścić. Dobra, ja Was przypauzuję. Ogólnie to trzeba będzie, wiecie, to wsunąć tu między te elementy. Zaraz będziemy na co. Dobra, jestem z powrotem. Skręciłem to. Zobaczcie, tu są takie, można powiedzieć, nacięcia, garby. Czekajcie, nie wiem, czy to tutaj oświetlenie. Że to jest regulacja, wiecie, do kąta nachylenia. I tutaj też ta rurka ma takie, nie wiem, czy słychać. Nie wiem, czy ja się tam nie powtarzam, bo coś mi z filmem wróciło, ale to <laughs> trudno, powtórzę się, takie jakieś nacięcia. Dobra, spasujemy to. Czy nam to zaciśnie? Bo mówię, tak odczułem, że jest taki delikatny luz, ale no mówię, trzydzieści i dziewięć mi tu nie wchodziło, więc dobra, zaciśnijmy to. Teraz, czy on pojedzie w dół? Dobra, tak to wygląda. Ja was tu jeszcze pokażę, jak to... Nic nie regulowałem jego, wiecie? Na razie tylko przymiarka. Twardy jest, ale nie wiem, czy to widać. Coś tam poddaje się. No zobaczymy. To trzeba będzie testować, regulować. Na pewno, jak to... O, widzicie? I na, pod moim sto kilo nie siadło to, czyli trzydziestka w tym chińskim pasebajku z tej firmy. To tu jest trzydzieści, nie trzydzieści dziewięć. Jakbyście sobie dobierali taką sztyczkę. Zobaczymy. Na pewno to, wiecie, coś tam pomoże. Na pewno pomoże dla kręgosłupa.
Dobra, jakieś testy później zrobię Wam zjazd tym, tymi rowerami, bo kiedyś tam obiecałem. Jeszcze tutaj będę w tym Chińczyku chciał y, ogólnie coś pogrzebać w parametrach. Dobra, widzieliście co, ile kosztuje. Myślę, że Wam się to przyda. Dobra, trzymajcie się. Na razie. Hej.